Elo, elo, siema wszystkich widzów ukochanych, którzy chcą sobie przypomnieć sobie grę swojego dzieciństwa, którą graliście, a potem przeszliście na OMSI 1, a potem z jedynki na dwójkę. Zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco i zostaw łapkę w górę. Dzwonek sobie walnij, żeby nie przegapić kolejnego odcinka i napiszcie, jaką grę mam teraz nagrać. A to gra się nazywa <clears throat> VirtualBus. To taka gra, jak po prostu można powiedzieć, darmowa gra na przeglądarce, a jak chcesz mody pobierać, musisz być zalogowany na takiej stronie i pobierasz mody. Ten mod znalazłem na YouTubie, właśnie warszawski autobus. Będziemy dzisiaj do niego jechać, ale nie, jeszcze nie ogarniam, nie umiem, ale widzę, mogą pomóc mi tutaj taką tabliczkę zrobić. Ale to nie jest ważne, bo więcej osób tak grało bez tego ustawienia, bo też to działa po prostu na 100% i da się. Właśnie na tej mapie fajnie, bo na przystanek dojeżdża jest komunikacja, jaki tutaj przystanek. Przepraszam za moje gardło, zaraz wykasnę, żeby was to nie denerwowało, że innym głosem gadam. Od tego zimna, takiego różnego, zimna do ciepła, zimna do ciepła, gorąco, upał i przez to takie gardło się stało. W pracy tak było. Co powiedziałem, zimno, ciepło, potem zimno, upał. <clears throat> Dobra, odpalamy, nie przedłużam. To jest jakby VirtualBus, jak OMSI 2, OMSI 2 lepsze, ale nie ogarniam OMSI 2, jeszcze uczę się, ale jestem na fazie tego, że to mnie bardziej wciągnęło. OMSI 2 też, ale się bo mało uczę się. Odpalamy i jedziemy. Drzwi otworzyłem. Klawiszem 9, a klawiszem 9 zawsze myślałem, że tutaj odpalania to jest 0. Zostaw łapkę w górę, jak jesteś fajnym człowiekiem. Aha. Yo, yo. Mówię byle co, bo to tak w środku wygląda. Ja takim samym jechałem w realu. Codziennie prawie takim jeżdżę.
Przyciszę grę, żeby głowa was nie bolała. A my sobie będziemy jechać, ja mam powiem takim samym ralem, w ralu jeżdżę prawie codziennie. I tam gdzie całka pokazuje, tam mamy jechać. A na to nie patrzcie. Bo taka gra, bo na gruchot komputer to działało na słabe. A to jest zrobione na podstawy słabych komputerów po prostu. Żeby można było grać sobie. A widzicie, to specjalnie teraz zrobiłem, żeby udowodnić, że OMSI 2 jest lepsze. Wiem, każdy ma swoje zdanie, to też lepsze. Jakby grałem, to sam to też było fajna gra z dzieciństwa. Ja po prostu jak zacząłem grać OMSI 2, to bardziej mnie tak wzięło, że postanowiłem nie grać Virtuala, bo za OMSI 2 fajną grafikę ma. To nie jest tak jak grafika taka jak w Virtualbusie, tylko bardziej oryginalna, tylko tłumaczę widzowie, tylko dla testu. Nie tak, że ja jakie zdanie mam do tego. To jest polska mapa, to jest polska gra. Bo sam nazwie VirtualBus ma ikonkę warszawskiego autobusa. Pewnie to jaki warszawiak robił tą grę. Tutaj będę pokazywał widzom klawiszem X wszystkie drzwi otwierać. Widać? Widać, pikuś. Taka gra, taka fajna. Widzowie sobie weszły do autobusu i sobie jadą. Też można widzowie albo pasażerowie. Widzowie to są, bo patrzą na autobus i czekają sobie, jadą do różnych fajnych miejsc. A my sobie jedziemy tym koksem. Pamiętam, ja testy autobusem robiłem, sobie ile maksymalnie autobus wyciąga. Po prostu jedziemy byle jak pirat drogowy, bo tutaj można jeździć byle jak się chce, ale tak nie zostanie pierdolonego mandatu. O!
Papiernia na żądanie.
Słyszeliście, bo to na mapie zrobione. O, ktoś stopa cisnął. Trzeba potem i nacisnąć, potem 8. Jak wysiadł widz jako pasażer, to zamykamy. Widzimy hamulce. Hamulce zdejmujemy i jedziemy na kolejny przystanek. Mój kochany widzu.
I jedziemy sobie pomalutku. Kierunkowskazy nie umiem włączyć, kiedy włączyłem grę, zepsułem.
Osiedle Róża.
Ale duża grupka, pewnie jakaś wycieczka. Albo ludzie do roboty. Patrzcie, jaka ludzi do roboty są ich po prostu. Albo na wycieczkę jadą, żeby coś fajny dzień sobie spędzić. Macham rękami, bo wtedy jak mówię, to się stresuję, jak by ktoś się zapytał, żeby hejta nie zostać. Sorry, przepraszam. Żeby jakiś debil to nie był. Bo ja nie chciałem tego robić. Bo popełnię, że to jest brzydkie, nieładne. Sam kiedyś do siebie. O, widzicie? Pasażerowie siedzą i stoją. Jedziemy dalej tam, gdzie na całka zaprowadzi. <clears throat> Jedziemy, au. Nie mam tematu gadania, ale możecie widzę w tym czasie zasubskrybować mi kanał, żeby być na bieżąco i zostaw łapkę w górę. I napisz komentarz o tej grze.
Zawadzkiego.
Kamerkę sobie ustawię. Sprawdzam dla testu po prostu. Żeby nikt się nie denerwował. Widzowie wchodzą, widzowie wychodzą. Tak samo na pasażerowie chodzą, pasażerowie wychodzą. XD. X. Zatrobiłem dla testu, żeby widzowie wiedzieli, jakie auto ma trąbienie, żeby mi się nie pytali. Nie pytajcie się o kierunkowskazy, bo nie wiem, jak włączyć. Jedziemy jak najszybciej potrafię, żeby ludzi nie pozabijał. Także można. Oho, helikopter leci. Leciał. A my już na przystanek wjeżdżamy.
Handlowa.
Handlowa. Coś tu handlują nielegalne. Bo nie Made in China. Siema wszystkim, siemka, siemka, ludzie. Elo, elo. Siemka. Bilety do kontroli. Bilety do kontroli tu nie trzeba. Jak stoją, to od razu każdy, co tu jest w autobusie, ma bilet. Bo się boją, żeby nie płacić karę. Jakąś dwa, to nie wiem, czy bileciki do kontroli są. By mi się takie coś się przydało.
Jak ogarnia, to napisz mi. Czy bileciki do kontroli są. Bo ja chcę wiedzieć wszystko. Bo jestem ciekawy świata. Ciekawy gier też. Po prostu możecie pisać, a chuj wie kto, w jakich grach jest bilety do kontroli. Bileciki do kontroli są Symulator Bus 2009, 2012, 16
Plac Młynarz.
i ten. Jeszcze co jest? Symulator autobus 2018, 17, 19. Te co wymieniłam, to są bileciki. A pizdzie, pomyliły mi się drogi. Będę jeździł to w kółko, a skąd poprawnie czegoś nie zrobię. I znów się pomyliłem, bo jechałem prosto, a miałem skręcić, a teraz będę wykręcał. Przepraszam widzę, ale pokazuję, jaka to gra jest. I wysiada. Pewnie ktoś wysiada. Majurek, pewnie ktoś wysiada. Facet, wypierdalaj. Bo biały bilet zostanie. Te białe bilety są legendarne. Legendarne bilety. Jak kasujesz, to nagrodę zostaniesz. Tak wymyśliłem dla beki. Nagrodą jest wycieczka do muzeum autobusów. Nie tak dla was ogólnie. Tylko tak sobie powiedziałem. Wysiadać ludzie, wypad wszyscy, bo przeszkadzacie, bo są rodzicem te autobusie. Wypad. To był ostatni przystanek, wiecie widzowie, bo teraz będzie postój. Postoja mam. Podejrzenie własny. Postójkę mam kogoś, bo to ostatni przystanek był. Tym Solarisem. Muszą widzowie albo goście, albo pasażerowie odczekać, bo na razie za chwilkę będzie ruszać.
O, tu taką krzyżyk macie w tym miejscu, tam gdzie ten krzyżyk ja pokazuję, to dla kierowcy miejsce tam gdzie się otwiera. Otwiera się drzwi główne od wejścia kierowcy, albo te główne wejście i kierowca wtedy może wejść. Nie musi kluczykiem otwierać. W tramwajach tak samo jest. Ja sobie poczekam trochę, bo nigdzie mi się nie spieszy. Jakby się spieszył, to bym diabeł się cieszył. Jeszcze chwilkę, widzowie. Jak się znudziłeś, to przemiń i oglądaj dalej. Albo jeżeli chcesz w tym momencie popytać się ze mną, jakie pytanka zadać, to chętnie bym mógł dla takie coś zrobić. Zasubskrybuj. Jeszcze, widzowie, trzeba jeszcze poczekać. Chyba jeszcze mam planie nagrać farminga, scenatkę od 0 do miliona. Oho. Kierowca wyszedł. Chyba będzie odpalał. Słuchać. Uchem, nie brzuchem. Słuchać uchem, nie brzuchem. Dwa razy powtarzam, bo chciałem, żeby kiedy posłuchał autobusu. Jedziemy. Za ładnie wykręcić. Jedziemy, au, au, proszę państwa, coś się dzieje, ale piękna ta gra, ale najlepszą grą jest OMSI 2. To ma rację, to może, to i to jest fajne. Dla mnie to obojętnie, każdą wygrę zagra, bo są zajebiste. Autobusy to spoko gry. O, niemiecki sklep tam jest. O. Coś go chciał wejść.
Handlowa.
I znów handlowe. Widzimy, my jedzie naokoło. Z ludzi się wzięło. Sprawdzę. Wypierdalaj wszyscy z tego, bo popełnia zresztą rodzicie mi tu. Nieładnie tak. Bo jeszcze tu pozdycham i będzie kaput.
Zamykamy. Bo jeszcze trzeba było drzwi otworzyć, żeby nie śmierdziało. Ktoś piernął. Przepraszam, że tak brzydko mówię, ale tylko dla wytłumaczenia jakby... Po prostu zrozumiem, jak autobusa kultury ludzie nie mają po prostu. Nie umiem się zachować. Czasami kłócą się w autobusie, gadają za głośno, nawet śmierdzą. <clears throat> Różne głupie rzeczy robią, nawet możecie się pochwalić takim czymś ze mną.
Zawadzkiego.
Ja usłyszałem Zacharskiego. <laughs> Znacie Bartka Zacharskiego, to napis zostanie serduszko. No tak, z nas musi prawdę powiedzieć. Jak kłamiesz, to nie zostanie, bo ja będę wiedział i będę testował twoją wiedzę. I jedziemy piździe na Słowację autobusem do kolejnego przystanku. Au. To się imprezować mi się zachciało.
Osiedle Różane.
Osiedle Zacharskowe. <laughs> Dla beki to wymyśliłem. Siadać ludzie, siadać i wypierdalać co za autobusie. I spierdalamy, bo nie ma czasu. Przepraszam, że przeklinam, ale nie powtarzać po mnie. Jaki ty niepełnoletni. Jak masz 18 lat, to pozwalam. Jak jesteś ogarnięty, nieletni, to pozwalam. <clears throat> Jak jesteś typem dobrym, jak jesteś typem dobrym, doskonałym, to ja ci pozwalam, jak jesteś nie masz 18 lat. To twoja decyzja. Po prostu, żeby potem umieć coś w życiu zrobić. Po polu komuś jeżdżę. Jakiś rolnik zaraz się wkurzy na mnie. Jedziemy sobie na skróty, pokazuję widzom jak jest.
Papiernia na żądanie.
Oho. Cisnął stopa. Za późno. Za ciężko. Za późno, a późno, bo coś nie mógł zrobić. Wypatrzę się, ktoś stopa na... Słucham? Nie, nie była babcia. Nie.
Zamykamy drzwi, jedziemy. I moja mama przyszła pyta coś o babcię, ale wy się nie interesujcie, zostawcie łapkę w górę. Żeby ja był zadowolony. Że zostawiacie łapkę w górę. Lecimy na kolejny przystanek. Nie wiem jaki przystanek, ale powiedzą. O, zajezdnia.
Zajezdnia Moczno.
<laughs> Zajezdnia moc. Ale śmieszne. To grę na grach nieskończony. Też mam inną mapę, też dla was coś nagram z innej mapy. Dobra, okej. Jest git. Ile ludzi. Dobra, widzowie. My jesteśmy na zajezdni. Kończymy. Właśnie jak się spodobało, to wali czerwony przycisk po to, żeby był szary. To znaczy zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Naciśnij dzwoneczek, żeby zawsze powiadomienia. Zostawiać łapki w górę, pisać komentarze. Nara, do zobaczenia, papa, trzymaj się do kolejnego odcinka.